I zaraz zaczynamy, tak?
Siemaneczko, tutaj Marcel i Tata, witamy Was w naszym ćwierćfinale. Gramy z chłopakami z kanału Chrisman Mati.
Crims and Mati.
My jesteśmy Barceloną, oni P S G, także tak jak tu widać, Barcelona P S G.
No wiadomo, widać. <laughs> Wiadomo, jeśli oglądacie film, to wiadomo.
Chłopaki, kto tam zaczyna?
Tutaj siemka, z tej strony Mati zero cztery. E, to zacznijcie.
Tak, okej, my zaczynamy. Ja, ja pierwszy zaczynam, jak zawsze to bywa.
Zaczynaj z tradycją. Tradycyjnie. Tradycyjnie zaczynaj.
Paczki otwieramy przed kamerką.
Też chyba mi się przewidziało, albo chyba...
I mamy tak, Sporting Lizbona,
O ja cię, co ja tam widzę? Co ja coś tam widzę? O kur... O ja!
Kranerotter,
Wiesz, co tam będzie?
o,
Kurde! Człowieku!
Goal King Jonas,
Ale ja jest to klopy czarąbatek!
sto Klub Boateng,
Ha! Nie no, jajca.
P S V, o i jeden zero Lionel Messi, Barcelona zaprowadzi.
O, niech to.
Lecimy dalej, teraz wasza kolej.
<laughs> Jeszcze jak sto klub, to super.
Ja to jeszcze odrobię.
Na szczycie sto klub z boksa, bo to są saszety z boksa.
No,
Kurde.
Teraz ja jadę.
no dawaj.
Zobaczymy, co będzie. Mamy Aleksander Kolarow.
Manchester City, czyli
Maria!
jeden jeden.
Pięknie!
O kur...
jeden zero.
Nieźle może być.
jeden jeden, tak?
Jest tak, jeden jeden.
Tak jest.
Myliłem się. Jest Adam Macher, Daniel Carrico,
Mów kluby, wtedy lepiej.
no to Besiktas i o, ho, ho, specjalna Angel Di Maria i Ben Arfa na karcie duo, czyli P S G dwa do jednego. Mówiłem, że teraz zrobię i odrobiłem.
Kurde, ale miałeś fart. Dwie karty P S G w jednej kar- w paczce.
No to jest wartość, kurczę.
Jedną to było ostatnio widać.
Wartość człowiek. Kodzik. Gusew, Dynamo Kijów.
Dynamo Kijów,
A Albion Napoli.
Napoli,
Ramsey, Arsenal. P P, Winners, Real. Nie wiem. Traore, ten, Basel i, i Hummels Bayern.
Basel.
Nie mam farta.
Także tutaj się nic nie zmienia.
Ale ten Bayern dobrze wpada.
Otwieraj,
Teraz ja. Zobaczymy, czy się wynik zmieni. Oczywiście na lepsze, czyli dla mnie.
otwieraj tak, żeby nie było z tyłu widać kart.
A będzie, nie wiem. Przegramy albo będę dogrywka.
Jeszcze mamy dwie paczki. Jeszcze on może nam trafić.
No. Albo oni nam trafią.
No, otwórz tą saszetkę, no.
Pierwszy raz mam tak, że mi się strzeczka nie chce otworzyć. <laughs> Co się dzieje?
No masz nożyczki z boku.
To nożyczkami otworzę.
Straszne.
Nie no, to masz farta do tego twojego kluba.
Mamy kodzik.
Kodzik w przerwie będziesz pokazywał.
Kodzik to nam możecie dać.
No nie, my mamy chyba ze trzydzieści.
<laughs>
Juventus.
Juventus, Basel, Bayer Leverkusen, Besiktas i Carvajal, Real Madryt.
Dobra, to teraz ja.
Ten, ej, ten Real to dobrze wpada.
No, realnie najgorzej. O, już widzę, że mamy.
No słabo.
I znowu będzie Real, zobacz.
Nie, no ten Real to dobrze wpada, trzeba, można było go wziąć.
Sporting. Ajax. O, Ronaldo.
Ronaldo nie mamy.
No, nie mamy.
Fajnie, Ronaldo.
Yy, Lyon, Dynamo Kijów i niestety Hatem Ben Arfa.
trzy jeden.
trzy, czyli trzy jeden dla Paryża.
Nie.
Wow. Wynik na razie nie jest.
Król.
Tyle?
Zapisałem nam wynik.
Dwie złoty.
Teraz wy.
Krój.
Tym razem poszło szybciej.
Początek był lepszy.
Tak, no to piąta saszetka czy szósta dopiero otwierana.
Mamy kodzik.
Druga połowa. <laughs>
Alaba, czyli Bayern, Leicester, Easy, Besiktas, Golking, Mark Janko i Leonardo Bonucci, czyli Juventus.
Ostatnia kolej.
No daję.
Ostatnia nasza saszetka. Teraz otwieramy. O! <laughs>
Nie no.
Sromotnie będzie.
To jest.
Przegramy.
P S G?
No. I to chyba już Golking. Albo mi się wydaje. Jefferson.
Jefferson, Iheanacho,
Castro.
Castro,
Nie, Antona Griezmann. Golking jest.
Sydorczuk i
Sydorczuk. No i Grzegorz Krychowiak. No jeszcze.
Grzegorz Krychowiak strzela brameczkę nam.
cztery jeden.
Away goal.
cztery jeden.
Czekaj, ja coś trochę.
Jeszcze mogą być trzy karty Barcelony.
Ale no, w sumie mogło być.
Messi i spółka dadzą radę.
Ten, ten Krychowiak nam nie pomoże niestety. <laughs> Którego mamy. Ten Krychowiak nie pomoże.
Ostatnia Buffon, czyli Juventus.
Czekaj, bo... To jest...
Sevilla, Bayer Leverkusen. O! Jest Suarez. Denis Suarez w karcie Barcelony.
Dwa, trzy.
Czyli dwa do czterech.
No tak, no tak.
Ono...
To te paczki.
Ostatnia, to już ostatnia karta była, tak?
Tak, nie, idzie.
Przed.
I teraz mamy logo P S V Eindhoven.
Aha.
No to to sobie otworzę później.
No to nic się nie zmieniło.
Albo to teraz mogę otworzyć, albo nie.
Przegrywamy nasz mecz ćwierćfinałowy niestety i odpadamy z Ligi Mistrzów. Gratulujemy wam, chłopaki.
Przejścia do półfinału.
Mateusz, bo to chyba y, wy macie dwa oddzielne, tak? Konta?
Tak, tata ma Bayern.
No właśnie. Mateusz, gratulacje y, przejścia dalej. Dziękujemy wam za wspaniałą zabawę, za to, że daliście nam się wciągnąć w to. Było super.
Fajne.
I no, mam nadzieję, że przy następnej okazji jakiejś, nie wiem, przy li- Lidze Polskiej, czy przy Lidze Mistrzów, czy czymś, znowu weźmiemy w tym udział sobie.
A to to mogę otworzyć albo na coś zostawić.
Coś się wymyśli.
Ja wam też dziękuję, mecz był, no, wygrałem, ale myślę, że Barcelona po prostu miała gorszy dzień i w kolejnym meczu by wygrała.
No, zobaczymy następnym razem, jak będzie szło.
Ja przez przypadek otworzyłem saszetkę.
Dziękujemy jeszcze raz. Pozdrawiam was serdecznie.
Trochę. Tak, cześć, cześć.
I nie rozłączajcie się, zaraz jeszcze sobie wszystko dogadamy.
Łap, łapkujcie kanały i wszystkie. Subujcie, przycisk subskrybuj taki.
Polecamy. Chris and Mati, tak jest.
Polecamy kanał.
Marcel i tata. Cześć, chłopaki.
Na razie.
Do widzenia, cześć, cześć.